Chciałbym być koszykarzem. Czy koszykarz musi być taki duży?
Jeśli chodzi o młodych adeptów koszykówki, to oni nie muszą być wysocy. Najistotniejsze u takiego młodego adepta jest to, żeby chciał uprawiać koszykówkę. My dostosowujemy pod dany wiek dzieci i piłki, i kosze, no i same też ćwiczenia są dostosowane stricte pod, pod dany wiek. Najważniejsze to jest dobra zabawa, a resztą my się zajmujemy. Zajęcia dla młodych koszykarzy wyglądają tak naprawdę podobnie jak zajęcia dla starszych koszykarzy, czyli najpierw jest rozgrzewka i mamy też oczywiście ten stricte koszykarski trening i tutaj są, nacisk jest na piłki i, no i szkolimy poszczególne elementy. Zaczynamy oczywiście od czucia piłki, potem powoli zwiększamy toczenie piłki, podania piłki, e, rzuty i kozłowanie. Koszykówka to jest gra drużynowa, więc tutaj oprócz technicznych rzeczy, panowania nad piłką, rzucania do kosza, no też jest bardzo istotna współpraca w grupie. Najbardziej dzieciom podoba się na zajęciach oczywiście rzucanie do kosza, tak? Bo to jest ta główna atrakcja, to jest to, co powoduje radość. Natomiast również przygotowujemy specjalne tory, na których mogą się wykazać i skocznością, i, i, i szybkością, które też jest niezbędne do tego, żeby uprawiać koszykówkę.